Cześć, ponownie Anka na działce wita. Popracowałam sobie z trzy godzinki już i chciałam pokazać, jak to ostatecznie wygląda, zanim założę siatkę ochronną na te tutaj. Czyli bób, fasolkę szparagową, z której gówno wyszło, jedną sadzonkę um, cauliflowera, jak to się nazywa, kalafiora, e, którą zamówiłam przez pomyłkę, miały być nasiona, przyszła sadzonka i to chyba mnie uratuje w tym roku, żebym w ogóle miała jakiś kalafior. I tutaj fasolka biała, niskopienna, duża, jaśkowa. E, to te będą przykryte e, siatką i taką samą jak tutaj, e, drobną. E, pozakładałam te e, arcze i na początku, jak założyłam pierwszy ten łuk, to byłam bardzo rozczarowana i w ogóle nie o to mi chodziło i wcale mi się nie podobało i w ogóle umordowałam się, żeby to założyć i um, um, no fatalnie mi to szło. Drugi zakopałam trochę w ziemi, żeby się lepiej trzymał i w sumie generalnie jak to wszystko pozakładałam, poprzypinałam, poodhaczałam tymi bambusowymi palikami, tak żeby jeszcze też się trochę trzymało, to w sumie nie jest najgorzej. Pierwsze wrażenie było totalnie negatywne, ale teraz już mi trochę przeszło. No i nasadziłam wzdłuż tych arczów fasolki pnące. Te dwie i taki jeden pipsztyk tutaj to są te fioletowe z czarnymi kropkami, takie duże nasiona, nasionowe. A ta jedna, to ona niby pochodzi z tych eryk niskopiennych. No ale jak ma taki wąs i się ciągnie do góry, no to przystawiłam ją do łuku, żeby miała się po czym wspinać. I tu po drugiej stronie wysiałam świeże nasiona tych fioletowo-czarnych, żeby w sobie wzrastały. Założyłam butelki, żeby mi tam jakaś cholera nie powygrzebywała, tak jak to zazwyczaj tutaj u mnie bywa. No i sobie będą rosły po drugiej stronie. A tutaj ten arch to jest moja najważniejsza w tym roku fasolka oprócz Eryki, bo to jest pnąca duża e, grecka gigantes. E, Na duże, wielkie, jaśkowe nasiona, takie, takie których nigdy w sklepie nie mogę kupić. No i mam nadzieję, że mi się tutaj uda. Sadzonki wzrosły, pozakładałam butelki dla ochrony, no bo właśnie tutaj jakieś różne cholery grasują i wyżerają. No i założyłam ramkę na dyniowate. Podlałam takim naturalnym preparatem odstraszającym mrówki z pieprzem kajeńskim i olejkami eterycznymi cytrusowymi. Przełożyłam sobie tutaj obok ten hmm, koński nawóz i tak myślę, że zrobię mały łuk po środku, żeby te dyniowate miały się po czym wspinać, bo patison lubi się wspinać, Co ja tam jeszcze mam? Może, może dynia piżmowa będzie się wspinać, nie wiem, zobaczę. No ale tak popróbuję, żeby się po prostu przekonać. Tylko założę ten łuk mniejszy niż te tutaj na ścieżce. Podlałam również ziemniaki tym preparatem na e, mrówki e, i te kukurydzę tam na końcu, bo widzę, że coś się podgryza i to mogą być właśnie mrówki, bo tutaj mrówki są bardzo aktywne niestety. Trochę kropi cały dzień i przez moment tak się rozpadało, że z piętnaście minut musiałam przesiedzieć w samochodzie i przeczekać, no bo nie było co moknąć. Ten deszcz był taki troszkę intensywniejszy niż bym sobie życzyła. No i teraz zakładam tutaj siatkę i zaraz jadę do domu, a jutro przywiozę, jutro przyjadę zrobić łuk na dyniowate. Rozsypię koński nawóz tam w tym boksie na dyniowate, przywiozę sadzonki, rozsypię, dosypię jeszcze może normalnego takiego kompostu, takiej ziemi, bo jeszcze mam jeden worek i, i to na razie będzie tyle, dlatego że potem od środy do końca tygodnia ma padać niby, więc może być taka szansa, że sobie tutaj nie popracuję. A jakby nie padało, to sobie przyjadę pokopać, a, a, a będę pilnować roślinek, czy dobrze rosną. To na razie tyle, pa.